Magia istnieje po to, by służyć człowiekowi, a nie nad nim panować. To słowa prorokini Andrasty, gdy pokonała ona Imperium Tevinter, władane przez magów, którzy doprowadzili świat na skraj ruiny. Twoja magia jest darem, lecz także przekleństwem. Przyciągasz bowiem demony z pustki, które próbują wykorzystać cię jako bramę do tego świata.
Po to istnieje katorga. Rytuał ten wysyła cię w pustkę, gdzie zmierzysz się z demonem uzbrojony wyłącznie we własną wolę.
Wiedz jedno. Jeśli zawiedziesz, my, templariusze, wykonamy swój obowiązek. Wtedy umrzesz.